Uniwersytet Ludowy dla mnie to szkoła dla życia. To miejsce, gdzie ludzie przychodzą po to, żeby nauczyć się patrzeć szerzej i dalej. To miejsce, w którym człowiek odnajduje sam siebie. Nie kończy się kurs w Uniwersytecie Ludowym żadnym dyplomem, kończy się zdobyciem samoświadomości tego, co za człowiekiem, na jakim człowiek jest etapie i co jeszcze przed nim. Geneza powstania Uniwersytetów Ludowych sięga pierwszej połowy dziewiętnastego wieku. Twórcą tej idei jest Mikołaj Seweryn Grundtvig. Dania w pierwszej połowie dziewiętnastego wieku jest krajem, który targany jest licznymi konfliktami zbrojnymi. Traci Szlezwik, Holsztyn, traci swoją tożsamość. Szczególnie wieś duńska przeżywa bardzo trudny okres, bo jest to czas, kiedy panuje bieda, niedostatek i pojawia się wtedy potrzeba stworzenia pewnej pragmatycznej koncepcji, która upatruje w warstwie chłopskiej siłę sprawczą odbudowy narodu duńskiego. Pierwsze uniwersytety, które powstały w Danii, to placówki o bardzo specyficznym charakterze. Placówki, w których nacisk kładziono na naukę języka ojczystego, na rozwój nie tylko kompetencji związanych z przystosowaniem do życia na wsi, w pracy w rolnictwie, ale przede wszystkim rozwój człowieka w oparciu o kulturę, sztukę, literaturę, historię tego narodu. Mikołaj Seweryn Grundtvig doczekał się swoich naśladowców, którzy w praktyce idee jego stosowali w uniwersytetach ludowych zwanych szkołami dla życia. Szkoły dla życia to były szkoły, które przygotowywały obywateli do budowania społeczeństwa obywatelskiego, do wzięcia odpowiedzialności za dalsze losy swojego kraju. I w tym kontekście należy również spojrzeć na zainteresowanie myślą Mikołaja Seweryna Grundtviga na ziemiach polskich. Historia powstania uniwersytetów ludowych w Polsce jest niezwykle interesująca i burzliwa, ponieważ Nawet wśród samych historyków nie ma zgody co do tego, które placówki należałoby uznać za pierwsze uniwersytety ludowe. Doszukuje się tej prekursorskiej myśli Grundtviga w pierwszych szkołach rolniczych, które zakładała Jadwiga Dziubińska. Pierwszą placówką, która zaistniała w przestrzeni polskiej pod nazwą Uniwersytet Ludowy, jest szkoła założona przez księdza Antoniego Ludwiczaka w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku w Dalkach koło Gniezna. Szkoła bardzo specyficzna, szkoła, która przygotowywała do życia obywateli o określonym, specyficznym charakterze. Katolika, patrioty, Polaka. Oparta na trzech podstawowych wartościach: Bóg, honor i ojczyzna. To bardzo silny nurt, który potem znalazł wielu naśladowców. W okresie międzywojennym wykształciły się dwa nurty. Nurt katolicki i nurt, który wyrósł z ruchu ludowego. Zarówno jeden, jak i drugi opierał się na metodzie grundtvigiańskiej, ale każdy z nich posiadał swoją specyfikę.
A więc wojna. Weszliśmy w okres wojny. Cały wysiłek narodu musi iść w jednym kierunku. Wszyscy jesteśmy żołnierzami. Musimy myśleć tylko o jednym. Walka aż do zwycięstwa.
Okres wojny to czas bardzo specyficzny. Czas, w którym działalność powstałych w okresie dwudziestolecia międzywojennego placówek musiał być z wiadomych względów zawieszony. Ważne jest to, że okres wojny to nie jest czas, w którym nie podejmuje się żadnych działań na rzecz kontynuowania działalności uniwersytetów ludowych. Jest to czas, kiedy przygotowuje się do tej pracy przyszłych wykładowców, wychowawców, którzy w powojennej rzeczywistości będą mogli tą pracę kontynuować. Rok tysiąc dziewięćset czterdziesty piąty przynosił upragnione wyzwolenie, ale też moc zadań, które stają w tej nowej rzeczywistości przed tymi, którzy zamierzają kontynuować działalność uniwersytetów ludowych. Powstaje organizacja pod nazwą Towarzystwo Uniwersytetów Ludowych, która ma zająć się przede wszystkim przygotowaniem programów, odbudową tych placówek, organizacją i przygotowaniem również do tej pracy nauczycieli. Niestety Towarzystwo Uniwersytetów Ludowych funkcjonuje w zasadzie w tym wymiarze do tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku, bo wówczas dochodzi do pewnej takiej kadłubowej, powiedziałabym, przebudowy połączenia Towarzystwa Uniwersytetów Ludowych z Towarzystwem Uniwersytetów Robotniczych, co w efekcie powoduje naturalną śmierć tej organizacji. Lata pięćdziesiąte nie sprzyjają rozwojowi tej działalności. W efekcie z ponad osiemdziesięciu placówek, które powstały do czterdziestego ósmego roku, Zostaje tak naprawdę śladowy, znikomy pierwiastek typowych uniwersytetów ludowych. Co ciekawe, jedną z takich placówek, która w powojennej rzeczywistości jest placówką najstarszą, jest Uniwersytet Ludowy w Radawnicy, który powstał w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku i funkcjonuje współcześnie z ogromnymi sukcesami.
Uniwersytet Ludowy w Radawnicy to dla mnie mój dom, moja praca i moja pasja. Tak naprawdę całe moje życie zawodowe spędziłam w Radawnicy, w tym Uniwersytecie Ludowym. Tutaj spełniałam moje marzenia związane z pracą zawodową, z rozwojem Uniwersytetu Ludowego, z edukacją dorosłych, z edukacją kulturalną, ale tutaj także miałam i mam swoich przyjaciół i tutaj mam swoją rodzinę. Jest jednym z niewielu uniwersytetów ludowych, które mogą powiedzieć, że działają bez przerwy. Jest najstarszym działającym bez przerwy od roku czterdziestego piątego lub szóstego Uniwersytetem Ludowym. Zawsze opierał się na idei Mikołaja Grundtviga i zawsze było tutaj połączone mieszkanie w internacie i nauka, tworzenie wspólnoty.
Okres P R L u to okres, można by powiedzieć, białych plam dla, dla tych placówek. Jest to czas, kiedy one zanikają i moment transformacji ustrojowej. To jest kolejny etap, kiedy obserwujemy ponowne zainteresowanie tego typu aktywnością. Coraz więcej środowisk oświatowych, naukowych, również samorządowych interesuje się tą ideą jako wartościową formą pozaszkolnej edukacji dorosłych, nieformalnej edukacji dorosłych. Powoli pojawiają się nowe placówki, kontynuuje swoje działania nie tylko Uniwersytet Ludowy w Radawnicy, ale również Uniwersytet Ludowy w Wieżycy, Uniwersytet Ludowy w Woli Sękowej. To są te placówki, które w okresie P R L u poradziły sobie i przetrwały, lepiej, gorzej, ale jednak funkcjonowały w rzeczywistości społecznej. Czas transformacji ustrojowej w Polsce to jest czas, który sprzyja poszukiwaniu nowych rozwiązań, poszukiwaniu wolności, ale to jest też czas na to, żeby powrócić do sprawdzonych już idei, bo uniwersytety ludowe, szkoły dla życia to szkoły, w których przede wszystkim ludzie Doświadczali pewnego sprawstwa, poczucia autonomii i wolności, dlatego tak paradoksalnie nie mieściły się one w poprzednim systemie. Pojawiają się nowe potrzeby, nowe oczekiwania, sprzyja to powstawaniu tych placówek. Obserwujemy ożywiony ruch. Lata dziewięćdziesiąte nie zaowocowały powstaniem wielu placówek, ale z całą pewnością stworzyły podstawy do tego, żeby w latach dwa tysiące organizować takie aktywności, dzięki którym społeczeństwo dowie się więcej na temat działalności tych placówek. I tutaj szczególnie właśnie udział w tym procesie biorą istniejące już placówki. Co prawda jest ich bardzo niewiele, właśnie takie jak Uniwersytet Ludowy w Radawnicy.
Uniwersytet Ludowy w Radawnicy jest dla mnie miejscem wyjątkowym, gdyż odegrał taką bardzo istotną rolę w moim życiu. Trafiłam tutaj całkiem przypadkiem, jako młoda absolwentka studiów pedagogicznych, jako nauczyciel. Było to trzynaście lat temu. Miałam być na chwilę, a ta chwila trwa do dzisiaj. Tak naprawdę praca w Uniwersytecie Ludowym ze zwykłego nauczyciela przerodziła się w pasję. Pracuję tutaj, jestem tutaj, bo lubię, bo praca w Uniwersytecie Ludowym sprawia mi ogromną przyjemność.
Cieszę się, bo Uniwersytet w Radawnicy zapewnia nam naprawdę profesjonalną tutaj, profesjonalne prowadzenie warsztatu, co jest no, bardzo istotne, bo jeśli się uczyć, to od kogoś naprawdę dobrego. I dlatego chciałabym tu jeszcze długo, długo uczestniczyć w tych zajęciach, być, tworzyć.
Koleżanka powiedziała, to znaczy widziałam już wcześniej gdzieś tam zdjęcia, że są przeróżnego rodzaju warsztaty. Natomiast trochę był lęk zawsze, że nie umiem. Natomiast jak koleżanka wspomniała, że można się nauczyć, że tutaj opiekunka nam dobrze poprowadzi, nas podpowie, no to przyszłam i tak jest.
Kiedy właśnie tutaj już się jest, to się odkrywa, że no nie ma takich rzeczy trudnych, że można się wszystkiego nauczyć. A jeszcze dodatkowo jest to właśnie taka okazja do wyciszenia takiego życia na co dzień. Bo kiedy tutaj jesteśmy, kiedy piszemy te ikony, to tak jakby no wszystko, co nas otacza, jakieś problemy, zmartwienia znikają. I te dwie godziny jesteśmy naprawdę jakby, <laughs> można powiedzieć, w innym świecie. I, i to jest takie budujące, bo, bo człowiek wychodzi taki naładowany energią z tych zajęć.
Sztuka ikonowa to jest, prawdę mówiąc, sztuka wiary.
My tutaj odnosimy się do, ja to zawsze mówię, że odnosimy się do takich wyższych, wyższych wartości. To jest zupełnie inna praca niż się pracuje przy jakimś obrazie, przy, przy innych plastycznych pracach. Tutaj ja na przykład jak pracuję, to ja nie jestem w stanie słuchać muzyki. Muszę być wyciszona całkowicie i, i się zająć tylko tym, co robię, swoimi myślami, tak? A wiadomo, a jak się maluje jakikolwiek obraz y, o tematyce róż, różnora, różnorakiej, no to, to może się dać dookoła wszystko. Tutaj nie, tu jest pełne wyciszenie, spokój i, i bardzo się cieszę, że mam akurat taką grupę, y, gdzie mimo wszystko, że każdy jest z nas inny, no bo każda osoba jest inna, co innego robi, czym innym się zajmowała w swoim życiu, że mamy taką, taki własny świat, który nas spaja.
Każdy Uniwersytet Ludowy jest samodzielny i swobodny i realizuje swoje zadania tak, jak uważa. Ale najważniejsze dla wszystkich uniwersytetów ludowych i dla nas jest realizowanie idei Mikołaja Grundtviga. Tworzenie wspólnoty, łączenie ludzi, a nie dzielenie. Uczenie przez przykład i uczenie tolerancji. W tych wolnych formach w edukacji niesformalizowanej nie ma u nas ocen, nie ma wydawania świadectw. Każdy może u nas przyjść i rozwijać się tak, jak uważa, że jest dla niego stosowne. Próbujemy znaleźć dla tych ludzi najlepszą drogę otwarcia dla życia.
No i tak się bawię, bo ja lubię coś tworzyć, lubię coś wymyślać. No nie tylko zajęcia z wikliny prowadzę, prowadzę jeszcze ze słomkarstwa, oprócz tego zajęcia z siana też. E, bardzo fajnie teraz modne jest po prostu takie kwiatki z liści kukurydzy, więc no lubię się bawić, lubię coś tworzyć, jak to mówią, no mam jakąś tam e, taką smykałkę do tego. Zajęcia trwają długo, bo to jest od początku, aż po prostu oni już skończą, już się nauczą. Bo wiadomo, że pierwsze prace nie są takie piękne, staranne. Wiadomo, że jak kupujemy kosze, to one są takie ładne, równiutkie, tak wyglądają jak z maszyny, ale to są jednak lata pracy. Lata pracy, lata ćwiczeń.
Bardzo mnie to interesuje. Chciałam poznać tajniki tej, tego wyplatania. Po to, żeby robić sama dla siebie prezenty rodzinie. Chciałabym wypleść koszyk na grzyby, <laughs> ponieważ bardzo lubię chodzić na grzyby. I to by było takie fajne, że mam coś swojego, co sama zrobiłam i mogę tego używać w domu. To jest dla każdego. Ja nie mam żadnych zdolności manualnych, a pomimo tego przyszłam tu i tutaj też można pokonać swoje jakieś słabości przez to.
Praca w drewnie, bo drewno to, to moja pasja. Zawsze się śmieję, że dziadek był stolarzem i chyba gdzieś w genach to zostało.
Z tego powodu, że w domu no niestety nie ma możliwości, żeby, żeby szlifować, żeby ciąć. Nie ma narzędzi odpowiednich do tego, a tutaj no jest wszystko, co, co potrzeba. Atmosfera jest przefajna, jest dużo śmiechu, jest dużo, jest dużo, dużo życzliwości i pomocy przede wszystkim. Jeden drugiemu pomaga, a fajnie, super.
Kompletnym przypadkiem trafiłam do Uniwersytetu Ludowego, dlatego że szukałam, zdawałam w ogóle na inną uczelnię, na resocjalizację i pracę socjalną i dostałam się, zdałam bardzo dobrze egzaminy, ale byłam druga na liście rezerwowych. I profesor powiedział, niech pani poczeka, bo się pewnie jakieś miejsce zwolni, na pewno damy pani znać. Połowa września, koniec października. No i połowa września, nie ma w ogóle odzewu. I mówię, jejku, no wystraszyłam się po prostu, co to będzie, tak? I zaczęłam właśnie szukać pod kątem pracy socjalnej, uczelni jakiejś. I przyjęliby mnie do Bydgoszczy, tak? Też w Wałczu był taki kierunek. Natomiast nigdy, nigdy nie słyszałam o Radawnicy. I to był po prostu przypadek. Zobaczyłam na słupie, takim jak kiedyś tam za lat, nie wiem, komunistycznych, takim szerokim był, że oblepiano plakatami, Radawnica, praca socjalna. I mówię do mojego taty, tato, może byśmy pojechali do tej Radawnicy jeszcze zobaczyć, co to w ogóle jest. I czy to może akurat do tego miejsca bym chciała iść do szkoły. I mój tata się zaśmiał, roześmiał się do rozpuku i mówi, tak, no dobrze, zawiozę cię.
Żeby stworzyć las w słoiku, potrzebujemy dobrego, przepuszczalnego podłoża drenażu, potrzebujemy ziemi, pewnych kamyczków do ozdoby oraz roślinki i przede wszystkim słoika, ale nie musi być to słoik taki jak mamy dzisiaj na zajęciach, czyli taki kupiony w sklepie. Może być to słoik, który wykorzystamy, kiedyś korzystaliśmy z niego na przykład do ogórków. Najpierw kładziemy drenaż, później ziemię i na koniec, gdy już mamy gotowe podłoże, układamy roślinki i wtedy dekorujemy, ogranicza nas tylko wyobraźnia. Zapraszamy na zajęcia lasu w słoiku, możemy pobrudzić tutaj swoje ręce i poczuć przyrodę.
Dzisiejsze zajęcia są związane z, z odpornością, mają tytuł Delicje z natury, jesienna odporność. Dzisiaj panie wykonają odwar ze skrzypu polnego, który wspomaga ich mineralizację, sałatkę z podagrycznika, która wspomaga również odporność, pesto z szałwi z miodem, które zadba o ich gardło, ale również oczyści organizm. Jeżeli zdążymy, to jeszcze wiele innych produktów pochodzenia naturalnego, jak pokrzywa, jak mięta, jak Dodatki, które można wykorzystać do tego, żeby dobrze się czuć i dobrze wyglądać.
No, dla mnie jest, jest to rewelacja, bo ja też e, lubię takie zioła, e, e, lubię tworzyć e, jakieś tam potrawy, tak? Jest to takie naturalne, także nie, no ogólnie jest spoko, no. E, dużo się nauczymy tutaj na pewno. Dzisiaj będziemy robiły sałatkę z podgorycznika, e, z oliwą. E, jemy e, swojski chlebek z jelenia, do tego jest czeremcha e, i jeszcze będziemy tworzyć galaret, jest galaretkę z miętą i z jabłkiem.
Dla mnie uniwersytet to jest, to są ludzie, którzy go tworzą. To jest atmosfera, gdzie się przychodzi, gdzie każdy jest witany bardzo przyjacielsko, bardzo otwarcie, gdzie nie ma granic, gdzie nie ma barier. Zachęcam każdego, kto y, popołudniami ma chociaż odrobinę czasu, a nawet jak jej nie ma, a chciałby coś więcej się dowiedzieć, chciałby się rozwinąć, pokazać nam, jaką ma pasję, a my dostosujemy do niego program, zapraszamy tutaj, ponieważ jesteśmy tak otwarci.
Uniwersytet Ludowy w Radawnicy jest miejscem, który każdy znajdzie coś dla siebie. Jednak zależy nam, aby coraz więcej młodych ludzi do nas przychodziło. Zależy nam, aby każdy znalazł coś dla siebie, zarówno osoba młoda, jak i dojrzała. Chcielibyśmy, aby osoby te z sobą pracowały, aby z sobą przebywały, integrowały się, gdyż to jest najlepsza droga, wymiana doświadczeń do tego, aby młodzi i osoby dojrzałe przekazywały sobie doświadczenia, aby uczyły się od siebie nawzajem. Chcielibyśmy również, aby nasz uniwersytet był na tyle rozpoznawalny, żeby przyjeżdżała do nas młodzież zagraniczna. Dzięki temu nie tylko młodzież polska uczęszczająca do naszego uniwersytetu mogłaby się integrować, rozwijać swoje umiejętności językowe, kulturalne, ale również i zagraniczna, która poprzez wspólne przebywanie, obcowanie ze sobą mogłaby wymieniać by się doświadczeniami, a nawet mogłyby powstawać więzi przyjaźni.
Specyficzna jest metoda pracy w tych placówkach i myślę, że ona jest tutaj najistotniejsza, bo jest taką, powiedziałabym, sentencją, dzięki której łatwo będzie można zrozumieć, na czym polega fenomen tych placówek. Po pierwsze, charakter internatowy, to znaczy się osoby, które uczestniczą w zjazdach Uniwersytetu Ludowego, mają możliwość mieszkania ze sobą pod jednym dachem. Jest to istotny element wychowawczy. Uczymy się od siebie nawzajem, poznajemy osoby, z którymi pracujemy na co dzień i mamy możliwość takiej krytycznej, refleksyjnej czasami wprowadzenia zmiany w swoje życie, bo to, co często nieznane, czego się boimy, tutaj dzięki możliwości doświadczenia tego w obecności innych osób staje się bliskie, ciekawe I potrafimy to zaakceptować. Druga bardzo ważna rzecz to jest samokształcenie. W Uniwersytecie Ludowym zakłada się, że uczeń jest osobą samosterowną, to znaczy się sam decyduje o tym, czego chce się uczyć i w jaki sposób. Wpisuje się to w określoną specyfikę, dydaktykę wychowawczą, bo tak mówimy w przypadku Uniwersytetu Ludowego, czyli dydaktyka wychowawcza stawia prymat nie rozumu i rozwoju inteligencji, ale świata uczuć, emocji i określonych postaw.
Kręci mnie tutaj bardzo zmienność. My nie jesteśmy wcale sztampowi. Otwarci jesteśmy. Patrzymy dalej. Ogranicza nas tak naprawdę mała miejscowość. Jesteśmy w tym miejscu na mapie tak położeni, ale uważam, że to przełożymy na, bardziej na plus, bo może więcej ludzi będzie chciało gdzieś się zaszyć w takim uniwersytecie u nas w tym pięknym parku, bo może przyjdzie po prostu taki czas, że oni będą wiedzieli, gdzie jest Radawnica, a nie gdzie jest Poznań. Mam nadzieję, że dożyjemy takich, takich, takiego momentu, że będą na przykład patrzyli, a Radawnica, Uniwersytet Ludowy jest tutaj, to chyba na Poznań jest tam. Wiecie, o co chodzi. I mam nadzieję, że tak będzie.
Witamy serdecznie, Dariusz Narloch. Jesteśmy na zajęciach integracyjnych i animacyjnych w Uniwersytecie Ludowym w Radawnicy. Zajęcia integracyjne mają na celu przede wszystkim zbliżenie nas do siebie. Mamy się ze sobą dobrze czuć, dobrze bawić, przy okazji uczyć, bo każda zabawa coś nowego wnosi, czegoś uczy. Co dziewczyny e, myślicie o integracji? Co to jest integracja?
Przyjaźń i dużo pozytywnej energii. Dużo radości, nowe znajomości.
Mi integracja daje to, że w sumie jestem na tych zajęciach pierwszy raz z, dziew- z dziewczynami, a po prostu pokochałam wszystkie od razu.
A mnie?
Również bardzo. <laughs> Po prostu dawno się tak nie ubawiałam jak dzisiaj na tej integracji i czuję się, jakbym znała tu wszystkich przynajmniej kilka lat.
Nasze zajęcia zawsze zaczynają się od zajęć integracyjnych, gdzie tworzymy grupę. To jest kilka godzin poświęconych na to, żeby poznać się wspólnie, słuchacze między sobą i słuchacze z prowadzącymi zajęcia. To jest u nas bardzo ważne. U nas nie ma dystansu między osobami prowadzącymi zajęcia, a tymi, którzy u nas się uczą. Tworzymy wspólnotę i ta wspólnota jest prawdziwa. To jest wspólnota w czasie zajęć, ale także w czasie przerw kawowych czy w czasie posiłków. Próbujemy także, i to robimy, różnego rodzaju eventy dla naszych słuchaczy i dla okolicznych mieszkańców, czy z Radawnicy, czy Złotowa. Cyklicznie organizujemy wernisaże, wystawy, na które przyjeżdżają najlepsi artyści znani z terenu naszego kraju, ale także ci lokalni.
Mogę Państwa tak licznie zgromadzonych przywitać w Uniwersytecie Ludowym w Radawnicy, w jego siedzibie w Złotowie. Spotykamy się dzisiaj z bardzo miłej, niezwykłej, uroczystej okazji, z wernisażu wystawy Dwa lata bez lata. I ta dwójka jest dla nas trochę magiczna, ponieważ to jest drugi wernisaż i druga wystawa Tomka u nas.
Ja uważam, że małe miasteczka mają i takie na przykład jak Uniwersytet Ludowy miejsca, takie atuty i możliwości integracyjne, takie prospołeczne, gdzie w dużym mieście się nie da wytworzyć tej energii. Jesteśmy za bardzo rozproszeni, za bardzo wiele spraw. W Warszawie siedzę w korku, załatwię trzy rzeczy, jestem zadowolony, a tu dziesięć i mogę jeszcze dwie. To jest zupełnie inny rodzaj jakby nawet korzystania ze swojego czasu i życia. Więc ci ludzie tutaj też mają czas jakby e, usiąść, poszydełkować, robić coś z wikliny, z gliny. Mają e, tu czas się spotkać, jakby dużo zajęć nie tylko pozaszkolnych, tylko pozalekcyjnych zupełnie, e, czy ośrodków sportowych, gdzie tu rzeczywiście jakby ta cała, jest to możliwość rozwoju. Wbrew pozorom tego, czego szukamy w dużych miastach. Nie? To jest ciekawe bardzo.
Mam nadzieję, że przyszłość naszego Uniwersytetu Ludowego będzie świetlana, że będziemy mogli realizować coraz więcej naszych pomysłów, projektów, które pozwolą na rozwój naszej małej ojczyzny, naszego społeczeństwa, że każdy będzie mógł tutaj do nas przyjść i znaleźć dla siebie miejsce, a potem to, czego dozna u nas, będzie mógł przenieść w swoje środowisko.
W roku dwa tysiące szesnastym różne środowiska zainteresowane reaktywacją idei Uniwersytetu Ludowego spotykają się w Gdańsku. Podczas konferencji zapadają decyzje o konieczności stworzenia programu dedykowanemu Uniwersytetom Ludowym, który pozwoli na odbudowę tych placówek, zarówno w sensie instytucjonalnym, jak i ideowym, a zarazem o konieczności powstania organizacji, która będzie czuwała zarówno nad rozwojem programowym, ale także i codziennym życiem, funkcjonowaniem tych placówek w Polsce. Ta organizacja otrzymuje nazwę Ogólnopolska Sieć Uniwersytetów Ludowych.
Jest to organizacja, federacja, która została powołana w roku dwa tysiące szesnastym, a zarejestrowana w dwa tysiące osiemnastym.
Po to, aby reprezentować interesy uniwersytetów ludowych działających w Polsce. Chcemy reprezentować interesy tych uniwersytetów ludowych i w kraju, i za granicą. Dlatego też prowadzimy projekty polskie i zagraniczne we współpracy z partnerami zagranicznymi. Celem Ogólnopolskiej Sieci Uniwersytetów Ludowych jest wspieranie rozwoju ruchu uniwersytetów ludowych, propagowanie idei uniwersytetów ludowych, idei grundwigiańskiej. Jest również to, aby wspierać i wskazywać drogę organizacjom pozarządowym, które chciałyby takie uniwersytety ludowe powołać. Jesteśmy pewni, że Ogólnopolska Sieć Uniwersytetów Ludowych jest bardzo potrzebną organizacją dla samych U L I, gdyż pozwala na wymianę doświadczeń, wymianę pomysłów, wymianę też kadry między uniwersytetami ludowymi, które są w niej zrzeszone. Pozwala na to, abyśmy wszyscy mogli się wzajemnie od siebie uczyć i rozwijać. Jest to projekt na pewno przyszłościowy.
Uniwersytety ludowe we współczesnym świecie to zdecydowanie szkoły liderów. Szkoły, których celem będzie przygotowanie przyszłych animatorów, liderów, którzy wracając do swoich środowisk będą ożywiać w różny sposób to środowisko, w którym na co dzień pracują. To szkoła dla życia.